Siema, kolejny traktor, Axion osiemset trzydzieści na Cebisie. Wałki pięćset czterdzieści Eco, tysiąc, tysiąc Eco. Yy, jest to HEXASHIFT skrzynia. To mamy podnośnik. Tak to działa. Co tu mamy? Tu mamy jeszcze od zaczepu. Oczywiście opuszczenie zaczepu. Yy, tu macie lusterka elektryczne, podgrzewane, klimatyzacja, oświetlenie, radio Kenwooda, zestaw głośno mówiący. Tu jest jeszcze szyberdach, nie wiem, nie chce się otworzyć. Schowki, fotel pasażera, też schowek. Tak to wygląda, moi drodzy, na Hexa Shifcie, a więc znana, ceniona skrzynia A B C D oraz sześć półbiegów na każdym biegu. Co tu więcej o nim? Świeżo to przyjechało. Ja tu pierwszy raz nim jadę, jak zwykle. Ręczny hamulec. Idę wam go tu pokazać z zewnątrz, jak to wygląda. Tak to wygląda na Cebisie, a więc bardzo fajne wyposażenie. W tych ciągnikach to do dzisiaj wrażenie robi, ładnie to wygląda. Fotele oczywiście oryginalne, nie obszyte. Bardzo ładne jeszcze. Tapicerki również. Dobry. Czysty, zadbany traktor. Koła B K T sześćset pięćdziesiąt sześć pięć czterdzieści dwa. Z tyłu ta ciężka ośka, rozsuwany rozstaw. Tu jeszcze dużo bieżnika, zobaczcie. siedemdziesiąt pięć procent bieżnika. Przód również B K T pięćset czterdzieści sześć pięć R trzydzieści. Tak to wygląda. osiemset trzydzieści na Cebisie, na Hexa Shifcie. Poszukiwany traktor. sześć osiem litra F P T, tu jest silnik oczywiście sześciocylindrowy, dwieście trzydzieści pięć koni, osiem czterysta wagi i dziewięć, dziewięć osiemset udźwig podnośnika. Jest oczywiście miękka ośka, miękka kabina. Tutaj E H R na błotniku z wałkiem W O M oraz z hydrauliką. Ładne LEDowe oświetlenie, zobaczcie, to już są wszędzie LEDy. Tu macie Isobasa, L S, Power Beam, trzy pary, cztery pary wyjść. No i jest pneumatyka, zobaczcie, to jest pneumatyka. Tutaj wystarczy nasze słuchawki wkręcić, mamy pneumatykę. Zaczep hitch, hydraulicznie opuszczany, odczepiany tam w kabinie, gdzie wam pokazywałem.
No i hydraulicznie wysuwany. On się tutaj do przodu wysuwa tak cały. O, tu jest podłączony. Eurohaki oczywiście. Także tak to wygląda. Felgi, tu jest wszystko oryginał, nic nie jest malowane. Chyba widać od razu, że nie są pomalowane felgi. Maski też oryginał, ładnie wygląda. Nie jest jakiś tam poniszczony. Także zapraszam do oglądania, do testowania, no i do zakupu. Na miękkiej ośce traktor z przednim tuzem, dwie pary wyjść hydraulicznych aż z przodu. Isobus także ma z przodu, zobaczcie, tutaj mamy isobas. Tu jest jeszcze sterowanie hydrauliką. Jest dość bogato wyposażony. Tu ma te dodatkowe lampki jeszcze. Także fajny akcjonik do sprzedania. Znajdziecie go na O L X-ie zaraz. I zapraszam do subskrybowania kanału i do usłyszenia. Pozdrawiam.